Cześć wszystkim. E, dzisiaj będzie wyjątkowo w rękawiczkach, ponieważ <laughs> niestety przygotowując sobie posiłek, no niechybnie zaciąłem się nożem, a że no niekoniecznie wszyscy muszą lubić oglądać tego typu rzeczy. E, a nie chciałem po prostu e, tracić dnia do nagrywania, to postanowiłem, że zrobię to w taki oto niecodzienny sposób. Przed Wami Lomani El Paso, czyli zapach wydany w dwa tysiące drugim roku. Czuć, że są to perfumy, które mają dwadzieścia dwa lata na dzień, w którym to nagrywam. Nie jest to współczesny zapach, ale tak jak mówię, według mnie jest to w sumie zaleta, bo takich zapachów na rynku już chyba praktycznie nie ma. Nie w, na pewno nie w popularnych sklepach. Eee, no więc może przejdźmy po prostu do prostego unboxingu. Na początku sam sobie kartonik. Kartonik jest wykończony w taki matowy sposób. Całkiem przyjemny. Znajdziemy złote logo El Paso, informację Eau de Toilette, by Lomani Paris. Wszystko jest utrzymane właśnie w takim westernowym nieco klimacie. Parfums Parure, czyli to, co znalazłem w sumie na wszystkich perfumach Lomani. Nie wiem, czy oni sobie tak po prostu yy, oznaczają model czy coś. No nie mam pojęcia, nie będę się tutaj doszukiwał yy, oznaczenia. Z tyłu znajdziemy informacje, tak samo jak przy wszystkich perfumach Lomani, czyli miejsce produkcji, no, że jest, są to perfumy z Francji, e, skład. Pod spodem jest tylko tam informacja w wielu językach nazwa tego modelu, e, kod kreskowy, no i od góry też się nic nie dzieje. Na plus same pudełeczko, design westernowy, myślę, że całkiem oryginalny. Oj, wyszedłem na bok. Myślę, że całkiem oryginalny. Przede wszystkim jest on całkiem przyjemny i kartonik sam w sobie też jest twardszy, jest on wykonany z grubszej tektury, co też według mnie jest tam jakiś drobny plus. Dobra, nie przedłużając, w środku jest niebieski. O, niestety ciężko się go wyciąga, ponieważ ma takie zagięcie do wewnątrz, które bardzo dobrze trzyma buteleczkę w środku. No, wyłaź do nas. Dobra. Zszedł mi korek. O! Po prostu dobrze przylega buteleczka do kartoniku. Sama w sobie buteleczka wygląda w sposób następujący. I mnie osobiście ona przypomina, poza tym, że może nawiązywać do jakiejś takiej filmowej buteleczki ee, tequili, szukałem słowa, to poza tym ee, no przypomina mi on Roma Uomo i Trussardi Riflesso. Mamy tutaj Grube, matowe szkło, zakrzywiona, zaokrąglona buteleczka. A tak muszę pilnować, żeby z kadru nie wychodzić. Tutaj nic się specjalnie w nich nie dzieje odkrywczego. Korek jest taki plastikowy, śmieszny, ale myślę, że sam sobie design perfum jest absolutnie ok, tym bardziej jak za cenę. Korek siedzi pewnie. Czuć opór, kiedy się go ściąga. Nie jest to opór denerwujący, nie jest to też e, e, nikły opór, więc wszystko gra. Atomizer jak dla mnie na plus. Jest to bardzo fajny atomizer, który w przeciwieństwie do Le Coupe daje nie dość, że dużą chmurę, to jeszcze bardzo przyjemnie pracuje. To znaczy według mnie bardzo przyjemnie pracuje, no i ciśnienie wytwarza absolutnie optymalne do rozpylenia perfum. Na Fragrantice znajdziemy akordy, które świadczą, że są to perfumy aromatyczne, drzewne, świeże korzenne, cytrusowe, ciepłe korzenne, pudrowe, lawendowe oraz mieszane. Eee, nuty, jakie tutaj są, to cytryna, bergamotka, eukaliptus, tymianek, lawenda jako nuty głowy, goździk, jałowiec, gałka muszkatołowa, jaśmin w nutach serca oraz drzewo sandałowe, mech dębowy, cedr, piżmo oraz ambra w nutach bazy. No musicie przyznać, że jak na, na ówczesne standardy to nie jest to tak oczywista kompozycja. Eee, według Fragrantiki, a w zasadzie to jej użytkowników, te perfumy są podobne do e, Shapsa Ralpha Laurena i do Platinum Egoist Chanel. Ile w tym prawdy nie wiem, ponieważ poza Platinum, którego za bardzo Egoist nie kojarzę już, bo ostatnio miałem z nim styczność w zeszłym roku, więc nie chcę się tutaj wypowiadać. Tak, Ralpha Laurena Chaps nigdy nie miałem okazji wypróbować. Może kiedyś nadarzy się taka sposobność. Z ciekawostek perfumy na początku, czekajcie, niech sobie przypomnę. Tak. <laughs> Jakby wam to określić? Dla chłopaka z dwudziestego pierwszego wieku, ja rozumiem, że te perfumy są z dwa tysiące drugiego roku, ale jednak nie miałem okazji, mając roczek, na, na wąchanie tych perfum. Więc dla chłopaka z dwudziestego pierwszego wieku e, ten początek pachnie jakby Acqua di Gio, <laughs> jakby Acqua di Gio miało romans z Cool Waterem. I to jest moja opinia. Nie umiem powiedzieć, którego jest więcej, którego mniej. Nie będę tutaj bazował na procentach, tylko po prostu dla mnie to jest trochę z tego, trochę z tego. I trochę właśnie z takich starszych nut, bardziej męskich. Natomiast tak bym ten zapach właśnie określił.
E, po jednej godzinie e, wygasają nuty lekko kwiatowe, cytrusowe, no i utrzymują się głównie według mnie te nuty drzewno-ziołowe oraz mszane. Co mam przez to na myśli? Po godzinie według mnie te perfumy czuć tak, jakbyśmy odsunęli szafkę, szufladę z przeróżnymi ziołami, bez przypraw, tylko z ziołami i zaciągnęli się powietrzem z jej wnętrza. Troszeczkę e, mam właśnie skojarzenie biegnące w tę stronę. E, natomiast e, według mnie jest to właśnie zasługa tego goździka, jałowca, gałki muszkatołowej, trochę drzewa sandałowego i mchu dębowego. Możliwe, że jeszcze tam cedru. Po dwóch godzinach z tego zapachu już niestety nie zostaje nic. Według mnie no, wadą tych perfum Lomani póki co Le Coupé i El Paso jest to, że ich trwałość jest naprawdę znikoma, ale jest to kolejna ciekawa, ciekawa kategoria. Pozwólcie, że jeszcze sprawdzę sobie, jakie nuty ma właśnie Uomo i Trussardi, bo one nie będą takie same, ale taka poważniejsza, męska e, kompozycja jest tutaj jak najbardziej wspólnym mianownikiem pomiędzy tymi trzema perfumami. Riflesso to głównie nuty owocowe, później lawenda, tonka, skóra, wetyweria, no to raczej nie, nie, on będzie, on będzie raczej w stylu właśnie Yves Saint Laurent, chociaż jest swoją własną wersją, to nie jest, to nie jest klon Yves Saint Laurent oczywiście. A Roma Uomo to bergamotka, grapefruit, jaśmin, jodła, benzoes, drzewo sandałowe, paczula, cydr, już bliżej Roma Uomo. E, możecie się spodziewać czegoś mniej więcej idącego w tym kierunku. To nie będą oczywiście te same perfumy, ale kierunek założenia będzie na pewno zbliżony. E, tak jak zawsze, zapach oceniam na aromatyczny, świeży, korzenny, troszeczkę cytrusowy, ale to chyba z początku. Jest on przyjemny. Powiem Wam, że zgadzam się z osobami, które twierdzą, że jest to zapach dla przeróżnych grup wiekowych. Jeżeli, jeżeli ktoś naprawdę jest młody i, i chce zafascynować się perfumami lub wchodzi w ten świat, to myślę, że może mieć tutaj takie troszeczkę ciekawsze perfumy, z no, bardziej e, poważnymi nutami niż tam nasze tam słodkie, owocowe, ówczesne, e, popularne e, produkty. Natomiast jako same w sobie perfumy, no cóż, trudno, trudno, ponieważ ich trwałość to dwie godziny, tak jak już mówiłem, co nie jest najwspanialszym wynikiem. Projekcja również jest na długość ramion może przez pół godziny, później to już tylko i wyłącznie blisko skórnie. Eee, więc ogólnie te perfumy, podobnie jak niestety Lomani Le Coupe, no nie mogę zatwierdzić do gam perfum użytecznych, bo ich trwałość jest bardzo, ale to bardzo niska. No, przykro mi, ale perfumy, które pachną krócej niż dezodorant, no nie mogą być dla mnie perfumami, bo chociażby nie wiadomo jak ładna była kompozycja, złożona, wybitna, no nie akurat w przypadku El Paso, ale ogólnie perfum, to przez godzinę czy dwie to zdążyłbym nawet zapomnieć, czym pachnę, a już tym bardziej przy projekcji bliskoskórnej. Tak jak w przypadku Le Coupe, do spróbowania, przetestowania polecam. Jako poważne podejście do perfum, no niestety nie mogę. To chyba tyle ode mnie. Dziękuję i do następnego.